Siemaneczko, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj lecimy sobie z nagrodami, czyli odbierzemy sobie nagrody za FUT Champions i Division Rivals. Bodajże była wbita ranga Gold 3. Także bez zbędnego gadania zaczynamy, ale oczywiście zachęcam do zostawiania subskrypcji, łapeczki w górę. A my co? Odbieramy nagrody. Najpierw weźmiemy sobie nagrody za Division Rivals i tutaj chyba weźmiemy sobie, żeby zbytnio tutaj za dużo nie otwierać, weźmiemy sobie paczki za... W sensie paczki za drugą rangę, ale paczki wymienne. Bierzemy sobie paczki wymienne, mamy tutaj dwie paczki. Paczkę rzadkich zawodników oraz mega paczkę. Także lecimy sobie z mega paczką, lecimy, cyk. Uwaga, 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 co się tutaj wydarzy? Dzisiaj celujemy naprawdę w coś potężnego. Uwaga, mamy ekrany, mamy ekrany. Argentyna, SP, Tottenham, czy to jest Lo Celso? To jest Lo Celso 8-3. Lo Celso 8-3, także bez szału. A zbieramy troszkę coinsów, ponieważ chcielibyśmy sobie zupgrade'ować trochę naszą obronę. Naszą obronę, co by nam się naprawdę przydało. Mamy tutaj coś ciekawego jeszcze. Nie, niestety nic ciekawego, także sprzedajemy. I lecimy sobie z paczką rzadkich zawodników. Uwaga, teraz jakiś walkoucik, walkoucik, prosimy jakiś walkoucik. Uwaga, uwaga, co my tutaj będziemy mieli? I mamy walkout, mamy walkout. Nie wiem, czy to jest Ghana. Nie chcę przyfailować, ale to jest Partey 8-8. Partey 8-8, nie wiem, ile aktualnie jego cena wynosi, zaraz sobie zobaczymy. Strzelam, że gdzieś koło pewnie 30-40 tysięcy, coś obok niego. Niestety nic. No tak, w granicach właśnie 30 tysięcy. Także coś tam mamy, wszystko sobie wysyłam na listę transferową, ponieważ każdy coins się teraz liczy, ponieważ no nie grałem, jak wiecie, nie grałem z około miesiąca, jak nie lepiej. Nie wiem, co w ogóle teraz może lecieć w nagrodach za FUT Champions, ponieważ przecież wróciły te drużyny, słuchajcie, tak, Gold 3, tak jak mówiłem, wróciły drużyny tygodnia i nie wiem, czy tutaj jeszcze jakieś tocy możemy trafić, jak to tam wygląda wszystko. No ale dobra, lecimy sobie z pierwszym player pickiem, uwaga, i Alex, on jest chyba w miarę grywalny, co? Zobaczmy, jak to wygląda. Ej, wygląda to. Powiem wam, że wygląda to nawet, nawet. A ten zawodnik? Abdelhamid. Abdelhamid wygląda okrutnie. Dobra, bierzemy sobie Alexa. Bierzemy Alexa. Muszę sobie zobaczyć, czy ta karta w ogóle jest jakoś A, tak nie znajdziemy niestety. Dobra, lecimy sobie z drugim player pickiem. Uwaga! Lozano, Jimenez, Jesus. Jesus, Jimenez, Lozano. Czy jest sens brać tego Lozano? Może Jezusa? Może kiedyś go użyjemy do czegoś? Do czegoś. Dobra, weźmiemy sobie, walić ten jeden overall na tego Lozano, bierzemy sobie Jezusa, ale tego Alexa muszę przetestować, bo wydaje mi się, że ten gracz jest nawet grywalny. Chciałem sobie zrobić właśnie brazylijski skład, jest taki fajny składzik za tam właśnie niecały milion coinsów. Naprawdę mega fajnie to wychodzi. Także zobaczymy, ten zawodnik na pewno się przyda, a my lecimy sobie z mega paczką, liczymy na jakieś 3 walkouty i jest gitara. Uwaga, mamy pierwszy walkout. To będzie Ziyech. To będzie Nie. Hamdallah. Hamdallah 84 inform. Może coś obok niego jeszcze. No niestety, ale dobra, dobra, coś tutaj mamy, coś tutaj, jakieś tutaj coinsy są. Jakieś coinsy są. Dyszka, dyszka, Stiepanenko. Nie ma tragedii, powiem wam. Nie ma tragedii. Grunt, że mamy dwa informy. Dobrze, że jest trochę kart kondycji. Może starczy na ligę weekendową. Zobaczymy. Dobra, sprzedajemy sobie. Sprzedajemy sobie i lecimy sobie z przedostatnią paczką. Lecimy sobie z kolejną mega paczką i tutaj też prosimy walkoutik, ale już coś konkretnego. Już coś konkretnego, uwaga. No tu nie ma nic, niestety nie ma nic. Dobra, pomijamy, pomijamy bez zbędnego tutaj gadania. Co tutaj było, ale wszystko wysyłamy, słuchajcie, na listę transferową. Zobaczymy, ile coinsów się z tego uda uturlać. Muszę wymienić sobie tego właśnie Hernandeza na obronie i zobaczymy. Zobaczymy, kto tam w ogóle wstąpi w te szeregi. No i przechodzimy do ostatniej paczuszki. Przechodzimy do ostatniej paczuszki. Może teraz. Może teraz. Zawsze się łudzę. Uwaga. Nie, no tu jest kaplica. Tu jest kaplica. Nie ma nic. Nie ma niestety nic. Horn. Mamy Horna. Także świetnie. Także chyba pora zabrać się za jakieś SBC-ki. Mamy trochę tych piłkarzy. W sumie jakbym wziął za... Ale dobra, dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co wam udało się trafić, jaka w ogóle ranga wbita, czy jeszcze gracie FUT Champions oczywiście. Także dajcie znać w komentarzu, co udało wam się trafić. Mam nadzieję, że lepiej niż mi. No i życzę powodzonka w nadchodzącej lidze weekendowej. Dobra, dzięki wielkie, słyszymy się w kolejnych materiałach. Na razie.